Hej, witam Was na moim kanale ponownie i zapraszam na kolejnego wyczekiwanego chyba przez część z Was vloga. I dzisiaj pokażę Wam y, torbę do szpitala, to jest film, który zapowiadam już wcześniej. I dzisiaj pokażę Wam jakby torbę taką wyprawkową dla mnie, no i torbę dla dziecka do szpitala, czyli pokażę Wam, co ze sobą zabieram. U mnie w szpitalu jest właściwie tak, że ja jakby na sam przyjazd do szpitala na poród muszę mieć dla dziecka tylko chusteczki nawilżane oraz pieluchy. Potem y, muszę mieć już tylko właściwie ubranka i fotelik i właściwie to jest wszystko, także to jest bardzo fajna sprawa. Ja oczywiście mam kilka rzeczy też dla siebie, które mi się, myślę, przydadzą. Y, od razu mówię, że nie mam laktatora, bo coraz się biję z myślami, czy jest on potrzebny, czy też nie. Jeśli będzie potrzebny, oczywiście go dokupię, jeśli nie, no to, no to oczywiście obejdę się bez niego. Także zaczynamy dalej. Y, zacznę może od mojej torby, pokażę Wam, y, co tam w niej mam. Zacznę może od końca, czyli od rzeczy, które są na samym wierzchu, żeby nie narobić sobie już po prostu bajzlu na samym wstępie. I tak jak powiedziałam wcześniej, ja dla dziecka potrzebuję tylko yy, pieluchy i chusteczki. I pieluchy wybraliśmy yy, z firmy Dada, je dostaniecie oczywiście w Biedronce, jeśli, jak wiecie. Ja wzięłam taką małą paczkę i tu mamy, ile tutaj jest sztuk, zaraz Wam powiem. Tu jest dwadzieścia osiem sztuk i to są te jedynki, czyli od dwóch do pięciu kilo, to jest dla tych najmniejszych dzieciaczków. No i oczywiście mam jeszcze y, również z Dady chusteczki nawilżane, jak wzięłam akurat, nie wiem, czy będą w porządku, po prostu je wzięłam. Z bawełną chusteczki nawilżane dla niemowląt do skóry wrażliwej wzięłam i to są, mamy siedemdziesiąt dwie sztuki tych chusteczek. Jeśli chodzi o mnie, to musiałam sobie również kupić te takie podkłady poporodowe, czy takie te wielkie podpaski, prosto mówiąc. I ja wybrałam sobie akurat z firmy Canpol Babies i ja udało mi się dostać w Auchan i to był jakby taki dwupak w bardzo fajnej cenie, nie pamiętam jaka, ale była cena bardzo, bardzo korzystna. I mamy tutaj, y, one są, już Wam powiem, ile to jest sztuk w tym. Aha, mamy dziesięć sztuk. Myślę, że mi taka jedna, jedna paczka wystarczy, mam nadzieję, chyba że można, że mi dowiezie drugą. Y, mamy tutaj dziesięć sztuk tych, tych podpasek i to są oddychające podkłady poporodowe. I y, one mają taki duży rozmiar, no bo muszą mieć duży, no bo wiadomo, będzie to wszystko z nas, jakby brzydko mówiąc, ściekać, więc muszę mieć coś takiego ze sobą, także te podkłady są, myślę, że niezbędne. Kolejna taka rzecz higieniczna to są wkładki laktacyjne i ja już tutaj wyciągłam, pokażę Wam może pudełko, jak one wyglądają. I one wyglądają w ten sposób i to są również podkłady z Canpol Babies i tutaj jest akurat w tej, w tej paczce jest czterdzieści sztuk. Ja sobie wzięłam, no nie wiem, po prostu wzięłam na oko, nie wiem ile to jest sztuk, osiem, zobaczymy, czy mi starczą, w razie czego mam męża, będzie mi to wszystko dowoził, gdyby była taka potrzeba. Także te wkładki są, myślę, również niezbędne. Następna rzecz to są, to jest po prostu bielizna jakby takiego wielorazowego użytku i również jest ona z Canpol Babies. Niestety wyrzuciłam opakowanie i w opakowaniu były dwie sztuki. To są po prostu majtki takie siateczkowe, które właśnie sprawdzą się fajnie przy jakby przytrzymywaniu tych wkładek, tych tych wkładek, tych dużych podpasek. One myślę, że są bardzo fajne, chociaż troszkę się boję, bo wzięłam sobie eskę, ja jestem dość szczupła, więc nie wiem, czy one będą dla mnie za duże i nie wiem, czy mi ten podkład utrzymają. Będę chyba sobie musiała dokupić jeszcze około trzech par po prostu zwykłej bawełnianej bielizny właśnie do, do tych wkładek, bo obawiam się po prostu, jak one mi przytrzymają te wkładki, żeby to po prostu mi po prostu nie spadło z tyłka. I one są w rozmiarze S K M K, także zobaczymy, jak one się sprawdzą. Przechodzę teraz do bielizny i mam kolejną rzecz z Canpol Baby, bo jakoś tak mi po prostu było wszystko na miejscu, gdzie kupowałam, akurat było z tej firmy. I kupiłam sobie również biustonosz do karmienia i ja mam w rozmiarze, już Wam powiem, jak ja go w ogóle nie mierzyłam. I nie wiem, jaki to jest rozmiar. Aha, to jest siedemdziesiąt pięć B. Przepraszam, pokazuję stanik na wizji, no ale taki jest filmik. I to jest po prostu stanik zwykły, bawełniany, który ma odpinane tutaj od góry jakby miseczkę, dzięki czemu możecie ją odpiąć i karmić z łatwością, jeśli macie oczywiście pokarm wasze dziecko. Jestem ciekawa, jak to będzie z tym pokarmem u mnie, ponieważ u mnie moja mama i siostra pokarmu nie mają w ogóle, także zobaczymy, jak się to sprawdzi u mnie, czy geny wezmą górę, czy po prostu, czy po prostu ja będę miała pokarm jakby, yy, mimo że one nie mają, no zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Także ten stanik kosztował około czterdzieści złotych za jedną sztukę i wzięłam tylko jedną, bo no nie wiem, czy z tego będę korzystała, powiem szczerze, bo jakoś taki, to jest jakoś tak średnio dla mnie wygodne. Zobaczymy, ale mam w razie czego. Pozostając jeszcze oczywiście w temacie bielizny, mam również trzy koszule nocne. I te koszule y, miałam jedną w domu, którą bardzo lubię i dokupiłam sobie również dwie. I to są po prostu koszule, y, które są bawełniane, mają jakby większy dekolt, gdzie będę mogła w razie czego odsłonić tą pierś i karmić dziecko, więc to jest również ważna sprawa. I wiem, że one może nie są takie typowo porodowe, w sensie jak widzicie na przykład babki w jakichś takich wożastych koszulkach. Ja po prostu nie cierpię takich koszul i muszę mieć coś takiego bardziej kobiecego, w czym się będę czuła po prostu lepiej. I pierwsza, pierwsza z nich to jest koszulka, którą ja po prostu spałam w niej już jakiś czas w domu, ale postanowiłam, że wezmę ją do tego porodu. I to jest koszulka taka dość elastyczna, ona jest naprawdę bardzo, bardzo wygodna. Jak widzicie, ma pod biustem odcięcie, więc, więc jak najbardziej jest, jest spoko. Dwie koszulki kupiłam sobie w, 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 przez internet. I to była firma Nbielizna, ile dobrze mówię. Linki zostawiam oczywiście pod spodem. I pierwsza z nich to jest koszulka również na ramionczkach. Zwykła bawełniana koszulka, po prostu szara i ją chyba użyję sobie już typowo stricte do porodu. Wiadomo, że musicie mieć powiedzmy te trzy sztuki, bo jedną na pewno do porodu spiszecie na straty, bo po prostu nie będzie się nadawało już później do niczego. I drugą wzięłam sobie taką jeszcze z tej samej firmy, która, którą ta pierwsza. To jest już koszulka z takim trzy czwarte rękawem, ona jest taka bardziej, jak widzicie, koszulowa.
Strasznie ta koszula jest wygodna i patrzyłam również na to, żeby one miały właśnie duży dekolt lub, lub rozpięcie, żeby łatwiej było karmić dzieciątko, także ona wygląda w ten sposób. I te wszystkie koszule to są po prostu eski, więc mam nadzieję, że jeszcze mi brzuch w nie wejdzie, bo jak je mierzyłam, to byłam w miesiącu ósmym, czy w, nawet nie wiem, czy w ósmym i były w tak, powiem Wam szczerze, no dobre, a teraz nie wiem, czy nie mam na styk, ale nastawiam się, że one są już po porodzie, ta jest na pewno po porodzie, ta jest do porodu, więc, więc to spoko, a tamta moja na pewno nie wejdzie, bo ona jest bardzo elastyczna, więc, więc w porządku. I z tej samej firmy, czyli z tych Nbielizna, wzięłam sobie również szlafrok i wzięłam taki troszkę cieńszy szlafrok, taki bardziej wiosenny, ponieważ wiadomo, że na tych oddziałach noworodkowych i położniczych jest po prostu bardzo ciepło. I wzięłam sobie szlafrok, on jest w takim kolorze ym, różowym, jest naprawdę śliczny i ma bardzo fajny materiał. Zobaczcie, wygląda on w ten sposób, po prostu zwykły szlafrok. On jest takiej długości do kolan. Tu ma taką szarą, widzicie, lamówkę, ona jest serduszka, ma również kieszonki i do tego jest również pasek, tak jak, taki jak ta lamówka. I jest bardzo fajny, ponieważ jest elastyczny i y, bardzo taki lekki, wygodny i komfortowy szlafroczek. Oczywiście linki zostawiam pod spodem, jeśli one będą jeszcze dostępne na stronie, bo ja zamawiałam je dwa miesiące temu, ale jeśli będą, to oczywiście Wam zostawię pod spodem link do tego sklepu internetowego. Co ja tu jeszcze mam? Aha, wzięłam sobie jeszcze oczywiście pantofle i to są pantofle, które kupiłam specjalnie do szpitala. Po prostu zwykłe, zwykłe pantofle. Pamiętajcie również o tym, żeby do szpitala wziąć sobie klapki pod prysznic. Jak widzicie, moje są takie już troszkę wysłużone i wzięłam po prostu je od mojej mamy, bo no teraz troszkę ciężko będzie mi kupić klapki, bo mamy jeszcze nie mamy kwietnia, więc ciężko znaleźć jakiekolwiek japonki. Więc wzięłam sobie zwykłe od mojej mamy klapki piankowe i to jest ważna sprawa, ponieważ wiadomo, pod prysznicem możemy złapać yy, grzybice i tak dalej. Lepiej tego uniknąć i wziąć sobie jakieś po prostu klapki, nawet takie letnie, obojętne co, żeby tylko nie stać gołymi stopami. Pod prysznicem też te klapki to jest również mus. I jeśli chodzi oczywiście o takie sprawy pielęgnacyjne, to wzięłam sobie również szampon do włosów oraz płyn higieny intymnej. Akurat wzięłam sobie ten z Ziaja, ten płyn bardzo lubię. Jeszcze sobie muszę wziąć szare mydło właściwie do mycia i tyle. I coś do demakijażu, jakieś płatki, bo nie wiem w jakim, w jakim momencie mnie po prostu weźmie, więc muszę to mieć ze sobą. No i oczywiście rzecz ważna, czyli po prostu Euthyrox, czyli tabletki na tarczycę, muszę ze sobą oczywiście mieć, plus kartę ciąży i badania, które miałam robione pewnie przez całą ciążę. Biorę całą tą moją teczkę, także tyle. Dowód osobisty, wiadoma sprawa. Przechodzimy do torby dla dziecka. I tak jak powiedziałam wcześniej, ja dla dziecka potrzebuję właściwie mieć tylko i wyłącznie ze sobą ubranka, czyli właściwie jak już mąż po mnie przyjedzie, po nas przyjedzie, to y, będę potrzebowała tylko ubranka, żeby małego w coś ubrać. I pokażę Wam ciuszki, które wzięłam. Wzięłam po prostu tak na zapas troszkę tego więcej, bo sama nie jestem pewna, jaka będzie pogoda i jaki też mały będzie po prostu duży. Y, I wzięłam troszkę pięćdziesiątek, troszkę pięćdziesiątek szóstek, także Już Wam pokazuję to, co ze sobą zabrałam. Oczywiście wzięłam również czapeczkę, to jest pierwsza sprawa, pokazuję Wam jakby to wszystko od góry. Wzięłam czapkę, bo musi mieć czapeczkę na głowie. Wzięłam również jedne takie, jeden pajacyk, on jest w takim niebieskim kolorze. On ma długie, długie jakby rączki i długie nóżki, rozpinany po prostu po całości. Następnie wzięłam taki jeszcze troszkę mniejszy pajacyk, to jest akurat pięćdziesiątka i to jest po prostu szary pajacyk, fajny, bawełniany. On jest taki delikatnie, delikatnie grubszy, bo ciężko przewidzieć, jaka będzie pogoda właściwie w tym dniu. Zapowiada się, że mamy już wiosnę, ale nigdy nic nie wiadomo. Wzięłam również spodnie dresowe, to są spodnie, które wam pokazywałam we wcześniejszym filmiku, po prostu zwykłe galotki. Wzięłam również drugie spodenki, które są mniejsze, tamte były pięćdziesiąt sześć, te są pięćdziesiątki, także takie malutkie, żeby miał, bo tak naprawdę ciężko przewidzieć, jaki on się urodzi duży. Ja mówię, żeby jeszcze powiedzmy, jak się urodzi yy, mniejszy, to te ubranka, które są większe, jeszcze spoko, ale gorzej drugą stronę, gdzie po prostu będzie większy i będzie za, za ciasne ciuszki, to po prostu nie przeżyję chyba tego ja, bo po prostu muszę mieć wszystko tak, jak ma być. Wzięłam również pod spód mu jedne body, to są tylko właśnie ubranka na wyjście, więc weźcie to pod uwagę, że ja nie biorę jakby całej szafy i piętnastu par body, tylko po prostu po jednej sztuce. Czyli body z krótkim rękawem. Wzięłam body również yy, małe z długim rękawem. Następnie wzięłam ubranko, które Wam pokazywałam we vlogu, we vlogu. I to jest ubranko takie już cieplejsze, bo po prostu nie chcę małego przeziębić na samym początku jego życia. Więc wzięłam coś takiego grubszego, nie wiem, czy się przyda, ale warto to wszystko mieć, bo tak jak mówię wcześniej, nie wiem, jaka będzie pogoda i ciężko to po prostu przewidzieć. Kolejna sprawa to jest jedna pielucha flanelowa, czy to jest zwykła po prostu pieluszka. Wzięłam również pieluszkę zwykłą, tetrową, pieluchę białą, nawet żeby go przykryć w nosidełku czy, czy, czy cokolwiek, może się przydać. No i ostatnia rzecz to jest po prostu kocyk, kocyk, którym będziemy go przykrywać, gdy już wyjdziemy ze szpitala na zewnątrz i przykryjemy go po prostu w nosidełku tym kocykiem oraz żeby w aucie był również przykryty. I to jest kocyk, taki widzicie, niebieski, jak to na chłopaka przystało. On jest bardzo fajny, dostałam go od mojej mamy czy od babci i on ym, jest taki dość gruby, więc tak mówię wcześniej, nie wiem, jaka będzie pogoda i co się będzie działo. On jest w takiej misie, bardzo fajny jest ten kocyk, bardzo, bardzo jest milutki, ale widzę, że jeszcze on, chyba go jeszcze raz przepiorę, bo on śmierdzi, wiecie, takim plastikiem, po prostu pudełkiem, którym był zamknięty i który do nas, którym do nas przyjechał, także chyba go jeszcze raz wrzucę do, do prania. No i tak prezentują się ubranka dla małego. Myślę, że nie ma tego dużo, bo nie ma sensu chyba brać połowy szafy ze sobą, skoro mamy go tylko ubrać i zawieźć do domu i ułożyć w łóżeczku i właściwie wszystko. Powiem wam szczerze, że teraz mamy dwudziesty siódmy tydzień mojej ciąży i czas zaczął mi tak zasuwać, że po prostu masakra. Dopiero co był weekend, już jest środa, więc yy, po prostu leci to strasznie. Jestem ciekawa, yy, jak to wszystko będzie wyglądało, jak to się wszystko zacznie i jak to będzie wyglądało. Trochę się obawiam tego wszystkiego, bo ja lubię mieć wszystko pod kontrolą, a gdy coś jest jakby poza moją kontrolą, to ja się bardzo denerwuję i nie wiem, co mnie czeka. Byłam ostatnio również na K T G i wszystko oczywiście wyszło w porządku, bardzo się z tego cieszę. Nic nie ma niepokojącego, poród wczesny raczej mi nie grozi, <laughs> ale zobaczymy, jak to będzie. Także dopiero trzydziesty siódmy tydzień, albo może już. Właściwie za trzy tygodnie myślę, że mały będzie już z nami, to znaczy chciałabym, żeby nie przeciągnął się jeszcze o ten kolejny tydzień, ponieważ wiadomo, to jest wyczekiwanie takie na szpilkach, także trzymajcie kciuki, żeby wszystko było w porządku i żeby się potoczyło. Nie mówię, że bezboleśnie, ale w miarę, w miarę szybko. Więc oczywiście jeszcze zobaczymy na pewno przed porodem, będę chciała jeszcze dla Was nakręcić filmik z paletką, seria paletkową, makijaż yy, paletą Makeup Revolution Eyes Like, Like Angels, bo jedna z Was mnie o to bardzo prosiła, także będzie ten filmik na pewno, na pewno w przyszłym tygodniu. No i co, ja już się z Wami żegnam, dzięki za uwagę i trzymajcie się, do zobaczenia, pa, do następnego.